Z Andrzejem Fonfarą po największym sukcesie polskich pięściarzy w Stanach Zjednoczonych. Uciekłeś mi z ekranu szybciej niż Glenowi Johnsonowi. Po zwycięstwach Andrzeja Gołoty i Tomasza Adamka, jedyne porównywalne dla mnie, w boksie jestem od ponad dwudziestu lat tutaj w Stanach, to zwycięstwo nad Glenem Johnsonem odniesione po znakomitej, prowadzonej w bardzo wysokim tempie akcji. Andrzej, oddaję głos tobie, bo ty jesteś bohaterem dnia, miesiąca i na pewno bohaterem roku dla wielu polskich kibiców i nie tylko. Opowiedz przebieg tej walki widzianej ze środka ringu tutaj w United Center, tutaj w U I C Pavilion.
A na pewno Glenn jest świetnym bokserem i, i postawił mi dosyć dobre warunki, bo, bo no, w paru rundach naprawdę mocno bił i pokazał, że jednak mimo wieku potrafi uderzyć, potrafi przyjąć, bo trafiłem go w paru rundach bardzo mocno. Cały tej, ten przekrój walki, mogę powiedzieć, że w tych pierwszych rundach czułem się bardzo dobrze, rozgrzałem się. Później mu odpuściłem rundę dwie, troszeczkę tam przyjąłem, ale, ale pod koniec, pod koniec walki wróciłem, biłem więcej ciosów, sam mówił mi, żeby bić kombinacjami, bo, bo jak biłem szybciej kombinacjami, po prostu wchodziły te ciosy, jeżeli biłem pojedyncze, on to łapał i, i bił cały czas ten lewy. Dobra praca nóg z mojej strony w tej walce. Parę ciosów przyjąłem, ale to jest wiadomo boks. Moja szczęka się chyba poprawiła od czasu, kiedy przegrałem z Sindleyem, bo przyjąłem parę czystych prawych prostych i nie zrobiło to na mnie dużego wrażenia.
No właśnie.
Wszedłem do przodu i, i cały czas wywierałem na nim pressing. Także cieszę się bardzo z tej wygranej. Jeszcze raz mogę powiedzieć, że posłałem Glena Johnsona na, na emeryturę, z tego się bardzo cieszę.
No właśnie. Ogłosił zakończenie kariery zaraz po walce.
Teraz tak, słyszałem. Podziękowałem mu za to, że walczył ze mną, była to jego ostatnia walka. Cóż mogę więcej powiedzieć? Cieszę się bardzo z tej wygranej, trenowałem bardzo ciężko do tej walki. Dziękuję całemu mojemu teamowi, całej mojej rodzinie, wszystkim, którzy mi pomagali, sparring partnerom, trenerom, najbliższym. Także dziękuję bardzo.
Zaraz po walce rozmawiałem z trenerem Glena Johnsona, który powiedział, że był zaszokowany, użył tego słowa zaszokowany, w jak szybkim tempie potrafiłeś prowadzić tą walkę przez całą rundę. Na to liczył Glen Johnson, że te championship rounds, te dwie ostatnie rundy będą dla niego. Było zupełnie odwrotnie. Dwie ostatnie rundy, dziewiąta i dziesiąta, to była twoja dominacja na ringu. A przygotowanie fizyczne fenomenalne, mówiliśmy o tym przed walką, potwierdziło się w stu procentach.
Tak, dziesięć tygodni przygotowań. Ta walka się troszeczkę, tak jak wcześniej mówiłem, przedłużała, bo miała być wcześniej, końcem czerwca, także później, później była teraz w połowie lipca, trzynastego, także yy, mogę powiedzieć tylko jedno, świetnie się przygotowałem, jest to zasługa yy, całego mojemu teamu, ciężkich spar sparingów, boksów, sparowałem w temperaturze czterdziestu stopni, yy, zrobiłem dziesięć rund i robiłem dalej trening, także yy, treningi kondycyjne z, z Bogdanem, treningi kondycyjne z Jerrym Owenem, który jest świetnym, świetnym człowiekiem, który przygotowuje pod kątem fizycznym mnie.
No i co? Cały team i, i plus ja, to jest, to jest sukces.
Największy sukces w karierze bez wątpienia. Jak wspomniałem na początku, jeden z największych sukcesów polskich bokserów w ogóle. Nie nie ulega żadnych wątpliwości. Andrzej, no bo jeszcze dwa lata temu o Andrzeju, Goło- o Andrzeju Fonfarze mówiło się o zawodniku perspektywicznym. W tej chwili po tym zwycięstwie będziesz zawodnikiem pierwszej szóstki na świecie. W dwóch zdaniach, co to dla ciebie znaczy dzisiaj?
Bardzo się cieszę.
Piątek trzynastego, rewelacyjna data.
W piątek trzynastego mówiłem, że nie jestem przesądny yy, i, i spełniło się moje marzenie, wygrałem yy, mój, mój, moją pierwszą yy, poważną walkę. Pnę się do góry, chcę zostać mistrzem świata i do tego dążę. Dziękuję.
Dziękuję.